Z okazji chińskiego Nowego Roku Smoka przenieśmy się do tego kraju będącego światową stolicą fajerwerków. Kolejny produkt, który kupiliśmy w Chinach, to fajerwerkowe pistolety. Nie do końca mam pojęcie, w jaki sposób one działają, zaś sprzedawca oczywiście nie znał języka angielskiego, dlatego nie potrafił mi tego wytłumaczyć. No ale z tego, co tutaj potrafię sobie wydedukować albo przypuszczać, to w jakiś sposób fajerwerkowy ładunek musi wystrzelić pociski. No nie wiem, zaraz to zweryfikujemy, otworzymy je sobie. Francesca będzie moim pomocnikiem, także między innymi pomoże mi z mikrofonem i kilkoma innymi kwestiami. Kandzieści się posiłu.
<laughs> 来，我们今天来试一下这个枪，我不知道这个来自波兰的帅哥他是不是能够玩它。我不确定，你可能不会， <laughs> 可能我会要教你怎么玩。
Okej, Francesca wytłumaczyła mi, w jaki sposób mamy ten pistolet wykorzystać, aczkolwiek przyznała mi, że sama z tym produktem nie miała jeszcze do czynienia, także będą to wspólne testy, zweryfikujemy, jak to się zachowuje. Ja generalnie, jak wiecie, uwielbiam tego typu pirobajery i zabawki. Zresztą intencją zawsze w takich wyjazdach jest to, aby znaleźć produkty, których nie otrzymamy w Polsce, a zazwyczaj są to właśnie rzecz jasna pyrobajery.
这边吗？我也不知道怎么玩哎。应该是。
Ja. Tutaj mamy elegancko wytłumaczone, akurat w tym przypadku po chińsku. Jest skrócona instrukcja obsługi, no widzicie, nie jest tak bardzo rozbudowana jak w naszym europejskim standardzie. Ok, czyli trzeba umieścić ładunek i napiąć gumę, przeładowując ją równolegle, coś takiego. Zobaczymy, jak to w praktyce. Myślę, że Francesca nam pomoże. Okej, okazało się, że tamten pierwszy egzemplarz był skopany, a do drugiego ładnie i tam była po prostu na stałe zaklinowana fontanna, do tego ładnie elegancko wchodzi. No oczywiście to takie trochę specyficzne, żeby strzelać fontanną, ale jak rozumiem, takie jest założenie producenta. Zatem ja tutaj mam naładowany pistolet. Ładunek, w którym jest odpalona fontanna, jest załadowany. I mamy coś jak startowiec. Tylko z nieco słabszą siłą.